Podzielę się teraz z Państwem kilkoma informacjami, kilkoma wskazówkami, które pozwolą rozpoznać nieprawdziwe informacje w internecie oraz nie dać się oszukać. Zacznijmy od sprawdzenia, skąd pochodzi dana informacja, kto ją rozprzestrzenia, czy jest to źródło wiarygodne, czy też nie. Powinniśmy dokładnie przeczytać nazwę strony oraz adres www, gdyż zdarzają się próby podszywania pod znane opiniotwórcze media i jeśli nie znamy źródłowego konta czy też adresu portalu, nie potrafimy znaleźć o nim wiarygodnej informacji, nie podawajmy tego typu treści dalej i nie wierzmy w nią. Każda strona internetowa, każdy portal powinien posiadać zakładkę O nas, w której znajdziemy informacje na temat twórców, właścicieli strony internetowej, portalu czy też sklepu internetowego. Powinna ona zawierać informacje teleadresowe, takie jak numer telefonu, adres e-mail, adres pocztowy, tak aby możliwe było skontaktowanie się z autorami prezentowanych tam treści. Warto też sprawdzić, czy informacje umieszczone na stronie internetowej, przytaczane jako cytaty, faktycznie nimi są. Czy jesteśmy w stanie sprawdzić, kto jest ich twórcą, z jakiego artykułu czy też książki pochodzą i co wiemy o samym autorze. Wspominałem już o tym wcześniej, że podczas tworzenia fake newsów w celu wzmocnienia przekazu bardzo często wykorzystuje się fotografie znalezione w internecie lub też kupione na stronach, które tego typu usługę oferują. Jeśli uda się nam znaleźć zdjęcie takie samo jak w artykule, który czytamy, ale wykorzystane gdzieś indziej, przy okazji innej publikacji, możemy podejrzewać, że mamy do czynienia z nieprawdziwymi informacjami. Pamiętajmy o tym, że przekaz wiarygodny zawiera źródła informacji, wykresy poparte badaniami, analizy oraz merytoryczne argumenty potwierdzające umieszczone w artykule treści. Nie zawsze większość ma rację. Jeśli coś nas zastanawia, niepokoi, jest niejasne, sprawdźmy w wiarygodnych źródłach. Szukajmy danych instytucjonalnych. Pytajmy podających newsa, skąd czerpią swoje informacje. Korzystajmy z serwisów weryfikujących treści, bo to ważne dla całej społeczności cyfrowej.
Internet to nie zawody. Nie musisz być pierwszą osobą, która udostępnia newsa. Poczekaj, aż informacje zweryfikują wiarygodne źródła i dopiero wtedy podziel się z nimi ze znajomymi. Emocje mogą zaburzyć krytyczne myślenie. Jeśli czujesz strach, złość lub też euforię, oderwij się od internetu. Zrelaksuj. Porozmawiaj z kimś, kto ma większy dystans do tematu, a sam nabierzesz dystansu. Emocje nie są dobrym drogowskazem w przestrzeni informacyjnej. Możesz być bardziej odporny na nieprawdziwe informacje zamieszczane w przestrzeni publicznej. Co musisz zrobić? Sięgaj po prasę pochodzącą z różnych źródeł, po to, aby wyrobić sobie opinię, czytając informacje przygotowane przez różne redakcje i różnych twórców. Oglądaj różne kanały informacyjne. Dzięki temu będziesz w stanie zobaczyć, jak tą samą informację przedstawiają różne redakcje. Uważnie czytaj różne portale informacyjne, porównując treści, które możesz w nich znaleźć. Sprawdź, jakich tematów unikają, a jakie uznają za najważniejsze. Dziękuję bardzo Państwu za oglądnięcie tego webinarium i mam nadzieję, że informacje w nim zawarte przyczynią się do tego, że w przyszłości będziemy mieli do czynienia z mniejszą ilością dezinformacji w internecie.